Cześć, nazywam się Justyna Szlęzak i jestem dietetykiem klinicznym. Dzisiaj chciałabym Wam podsunąć parę wskazówek odnośnie tego, jak nasza zdrowa dieta powinna wyglądać. Po pierwsze, pamiętajmy o regularności spożywania posiłków. Pierwszy posiłek powinien być spożyty do godziny po przebudzeniu, kolejne posiłki z przerwami nie dłuższymi niż 3-4 godziny, a ostatni posiłek przed snem na 2-3 godziny przed pójściem spać. Nasza dieta powinna bazować na produktach pełnoziarnistych oraz na warzywach. Produkty pełnoziarniste takie jak chleby razowe, makarony razowe, gruboziarniste kasze czy ryż są bardzo dobrą bazą. Dodatkiem do tych produktów powinny być jakieś produkty białkowe, na przykład dobrej jakości mięso, odpowiednie ryby, jajka, przetwory mleczne. Korzystajmy również z bardzo dobrego źródła białka roślinnego, jak na przykład nasiona roślin strączkowych, czyli groch, fasola, ciecierzyca, bób. Kolejnym dodatkiem w naszym talerzyku powinien być jakiś produkt tłuszczowy. Najlepiej, gdyby to były oleje roślinne. Każdy olej ma swoje odpowiednie właściwości, więc dobrze je wymieniać. Ale one powinny jakby tą część zajmować najmniejszą. Natomiast jeżeli chodzi o produkty tłuszczowe, które są źródłami tłuszczu zwierzęcego, no to z tych produktów powinniśmy rezygnować i ich raczej unikać, ponieważ tłuszcz zwierzęcy nie wpływa bardzo korzystnie na nasz organizm. Jeżeli chodzi o owoce, to faktycznie one też są ważne w naszej diecie, natomiast pamiętajmy, żeby ich nie jeść bardzo, bardzo dużo. Zawsze spożywamy owoce do 17-18, nigdy ich nie spożywamy w godzinach wieczornych, dlatego że przyczyniają się do łatwiejszego odkładania tkanki tłuszczowej. Po prostu niekorzystnie podwyższają poziom glukozy we krwi. Oczywiście nie zapominajmy o wodzie, która jest niezmiernie ważna, dlatego że nasz organizm jest zbudowany w 70% z wody, dlatego trzeba ją w ciągu dnia uzupełniać. O wodzie jeszcze opowiem w kolejnych filmikach, bo jest to temat ważny i rozległy. A na dzisiaj już to tyle. Życzę wszystkim miłego dnia.